Dzień dobry, jest 13, za 7 godzin będę komentował mecz przy ulicy Bułgarskiej Lecha Poznań ze Śląskiem Wrocław. Będę komentował mecz ze stadionu Mistrza Polski. Oficjalnie rozpoczynamy kolejny sezon kanału Mlody Nadaje. Ostatni mecz między Lechem a Śląskiem, gdzie nie padła żadna bramka, to było 35 lat temu. Dzisiaj liczę na bramki tym bardziej. Osłabiony Lech kontra troszkę taki niepewny Śląsk. Dwa remisy, zwycięstwo z Pogonią, porażka z Koroną. Taki jest właśnie bilans ekipy Dziurdziewicza i dzisiaj liczę na pewno na dużo bramek. Od piątku jestem podekscytowany tym, że dostałem tę akredytację na ten mecz, bo zawsze, tak jak komentowałem we Wrocławiu, w Gdańsku, to zawsze do tych największych stadionów brakowało mi tylko Lecha. Byłem też oczywiście w Białymstoku, Radomiu i dzisiaj liczę na to, że ponownie będzie się dużo, dużo działo.
9 Erik Esposito, z 10 Caye Quintana, z numerem 17 Petr Schwarz, 19 Patryk Janasik, 23 Wiktor Garcia, 24 Piotr.
Prawa strona, John Yeboah. Już blisko pola karnego Lecha Poznań, Yeboah, Yeboah zamarkował strzał, uderzył Yeboah obok słupka, pierwszy strzał w tym meczu.
Pereira, błąd, dużo błędów bocznych obrońców dzisiaj Lecha i zobaczmy, Śląsk przy piłce, szansa na gola. Bednarek kapitalnie interweniuje, ratuje Lech lewą nogą. Radosław Murawski, Murawski, górna piłka, bardzo dobra do Citaiszwilego. Citaiszwili musi poczekać, Citaiszwili, uderzenie broni teraz Szromnik. Douglas teraz tę piłkę opanuje, tak jest, pole karne, piłka Ishak! Nie ma bramki, ależ był blisko Szwed. Piłka do Souzy, Souza odgrywa Barry Douglas. I teraz zobaczmy, Citaiszwili, bomba! Nie ma bramki, ależ to byłby gol! I teraz Schwarz sam, indywidualnie Schwarz! 1-0 prowadzi Śląskie przy ulicy Bułgarskiej z Lechem Poznań, 26 minuta. I ekipa Dżurdżewicza wychodzi na prowadzenie. Barry Douglas. W pole karne piłka, zobaczmy, ależ tutaj minął się z piłką do prawej strony, Citaiszwili, Citaiszwili! Kwekweskiri, uderzenie! I broni to Szromnik, ale zaskoczył. Właśnie Kwekweskiri! I nie ma bramki, był rykoszet, ta piłka bardzo zaskoczyła Szromnika. Douglas. Ponownie Souza. I teraz zobaczmy! Ależ to było uderzenie. Citaiszwili w pole karne piłka, zobaczmy! Słupek, nie ma bramki! Dużo miejsca. Zgrał tę piłkę bardziej do lewej strony. Exposito, uderzenie, Bednarek broni. To było groźne. I rusza teraz Pereira. Citaiszwili. Citaiszwili, pole karne, piłka, Ishak nie doszedł. Jeszcze Barry Douglas, jeszcze Amaral. Amaral do lewej strony, zobaczmy, może teraz i będzie strzał, okazja, nie ma bramki, ależ był blisko Michał Skóraś, żeby Lech w końcu. Exposito, nie było faulu, idziemy w drugą stronę. Lech przy piłce, ale źle, źle, nie w tempo i teraz rusza Yeboah, John Yeboah, zobaczmy, Exposito, nie ma bramki, Śląsk tutaj mógł prowadzić 2. Sebastian Bergier, szansa dla Śląska na dwubramkowe prowadzenie, Bergier! Zobaczmy Olsen, Bergier, Bergier! Bednarek ratuje Lech. Jeszcze Murawski, czysto! Amaral, Amaral, zobaczmy, pole karne, nie ma, nikt nie zamyka. Jeszcze będzie strzał, uderzenie, to było Christophera Velde, ale pole karne Douglas. Jeszcze będzie Kwekweskiri, ależ kapitalne uderzenie, lecz broni to fantastycznie Michał Szromnik.
Jest za 25 pierwsza, jeszcze około godzinka do domu. Gardło zdarte, ale było warto. Jedna bramka, ale emocje w Poznaniu na stadionie Mistrza Polski były niesamowite. Niezwykły doping, atmosfera. Dużo też akcji naprawdę dobrych, godnych komentowania. I dzisiejszy dzień był świetny. Bardzo się cieszę, że miałem okazję ten mecz skomentować. Lech jak to Lech, dalej brakuje formy, brak w ogóle pomysłu na grę, te monotonne wrzutki i Douglasa, i Pereiry. A Śląsk wykorzystał jedną okazję, miał ich kilka, ale ta jedna starczyła, żeby do Wrocławia jechali z bułgarskiej z 3 punktami. Bardzo dziękuję za dzisiaj. To był bardzo produktywny dzień od rana.